Dzień dobry, witajcie moi drodzy, ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku ze serii Pochwal się swoimi bitwami. Jeżeli ty chcesz się pochwalić swoją bitwą, bardzo bym ciebie prosił, abyś podesłał powtórkę swojej bitwy wraz ze screenami, jak masz zrobionego kapitana oraz okręt na pocztę mailową. A link do poczty mailowej znajduje się w opisie każdego filmu. Jeżeli przewiniecie opis cały do końca, tam znajduje się link do mojej poczty mailowej. Moi drodzy, dzisiaj pan kapitan Jarek F. z drużyny Bimpr zaprasza Was gorąco na bitwę na starym, poczciwym Musashim. Jest to japoński pancernik bliźniaczy Yamato na 9. tierze. Także powiem krótko. Bardzo ładna bitwa. Zachęcam do pooglądania i bardzo dziękuję Wam za wszystkie pozostawione łapki do góry, za subskrybowanie mojego kanału, co daje mi bodźca i chęć robienia dla Was wszystkich powtórek, które mi wysyłacie. Także moi drodzy, usiądźcie sobie wygodnie, a ja Was już zapraszam do oglądania. No i teraz spójrzmy, tutaj celowanie poszło. Musashi piękny tutaj strzał, no zobaczymy, czy będzie chociaż efekt tego. Ibuki bardzo blisko, trzeba było troszeczkę Ibukiego. No i zobaczcie, Degros prawie że złapał tu dychę, no jest Ibuki. Nie Ibuki, dobre to chyba będzie wyprzedzenie. 4 sekundy, 2 i... No panie Jarku, ognia. Śmiało, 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 śmiało. Lej. <laughs> Poszła salwa. Jest, zobaczcie, na salwę, na salwę, zobaczcie, co on wyrabia, ależ tam przydzwonił temu krążownikowi. Zobaczcie, dwie cytadele i to wystarczyło pożegnać krążownika japońskiego. Naprawdę super. A jeszcze Rupert próbuje tutaj Musashiego dobić. Musashi nam się pali w tym momencie i salwa do Ruperta.
No, troszeczkę trzeba uważać, ten jednak bok tutaj jest niechroniony, a jest tam dość dużo tych okrętów. Zobaczcie, pancerników bardzo dużo jest jeszcze i krążownik. Czy ten krążownik podzieli losy Ibukiego? No zobaczmy. Celuje, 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 celuje. Nic nie mówię, cicho też nie będę, ale trzeba strzelać. Uwaga! Poszła salwa. No, czyżby była... Jest tutaj, zobaczcie, prawie 20 tysięcy, ale mu tutaj przydzwonił. Naprawdę super, super to wyszło. I teraz, zobaczcie, w dalszym ciągu te Myoko, no chciałem powiedzieć, że płynęło, że płynie, ale już jego nie ma. No i dwa pancerniki niemieckie, bardzo blisko. Trzeba mocno tutaj uważać, bo artyleria dodatkowa naprawdę tutaj kosi niesamowicie. De Gross. Jest trafienie 7800. Bardzo mocno się Musashi pali, nie ma jak się tutaj zgasić. Za 12 sekund można się zgasić lub za chwileczkę, za 5 sekund będzie gaśnica. I jest Rupert. Zobaczcie, ta dodatkowa artyleria już obija Zietena. Oj, tutaj troszeczkę ryzykownie płynie Musashi. I da zdychacza do Ruperta. A Musashi robi zakręt śmierci. Zobaczcie, próbuje jeszcze się tutaj rotować i już jest włączona naprawka. De Gros prawie 13, a Rupert 10. Że nie bije tutaj Rupert w ogóle artylerią dodatkową Musashiego, coś dziwnego. No chyba albo zapomniał włączyć, ale już tutaj jest 14 tysięcy. Przytula, jeszcze ktoś mu tam przydzwonił. No bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze. Jednak bije ta artyleria dodatkowa. Ja myślę, że za chwilę tutaj kapitan powinien zlikwidować tego Ruperta. Ładnie tutaj płynie, akurat będzie próbował prostować. No i poszła salwa. Jest trafiony, jest zatopiony. Aż miło się patrzy na takie strzały. No coś niesamowitego, poszło pięknie. Zieten 16,5 km. A Musashi akurat płynie tak bokiem i tu jest podatny na pociski nieprzyjacielskich okrętów. Jest, o matko. Ależ mu tu przydzwonił, zobaczcie, i wsparcie od razu. Zieten teraz nie wie, co ma robić. Hamuje, próbuje strzelać. Zatrzymuje się. I co teraz będzie? Będzie odpowiedź taka sama. Aż ten Musashi, zobaczcie, co on tutaj wyrabia.
No i zobaczmy. No zobaczcie, ale siadło 25 tysięcy. W dalszym ciągu stoi i prosi się o następną salwę. Pięknie tutaj Musashi, a kapitan Jarek na tym Musashi wymiata. I ten w dalszym ciągu tam czeka na pozdrowienie od Jarka. Jest trafienie, zobaczcie, i duży kaliber. Ależ go tam łoi. No i co? Dalej ten kapitan stoi, no czekajcie. Jarek, lej go, lej, bo to nie ma, nie zostawiamy rannych, jest twój. Poszła salwa i czekamy na efekt. Ziten pójdzie na dno, czy jest na dnie? Tam się o to prosił, słuchajcie, ani kroku do przodu, ani do tyłu. Był mocno obijany i stał w miejscu. I Colorado i Rupert. Colorado. Kolega już tutaj nabił 206 tysięcy. Jest tam trafienie. No i champion, zobaczcie, oj ten champion, champion, champion. No Jarek, bierz championa na cel. Uj, teraz będzie to się pokazywał pięknie. A akurat prostuje się tutaj. No, jest to. O Boże, 20 tysięcy. Ha, pięknie. Ależ jemu tutaj siada. Ależ on tutaj wymiata na tym pancerniku. Zobaczcie, i jeszcze jest jeden, drugi pancernik. No i Ruperta. Tak jest, on już nie ma szans tu już przeżyć. Nie wiem, na kogo podnosi ręce. Gdzieś tam były dwa rykoszety tylko. Rupert. Tak, Rupert próbuje uciekać. Jest tam jeszcze... Jest trafiony. Nie wiem, czy podpalony, ale myślę, że już... No, tutaj niestety, ale Musashi już nic nie mógł zrobić. Okręt zszedł na dno. Na chwilę obecną drużyna zielonych przegrywa 17,5 km. Alaska to ona w tej chwili próbuje tutaj strzelać do naszego Musashiego, chociaż Musashi w tej chwili jest niewidoczny. Zobaczcie, ile tych okrętów z drużyny zielonych i ani jeden nie ma ochoty płynąć w kap. No chyba teraz tak się już pogrywa, no ciężko powiedzieć.
No i jest Alaska, kapitan mierzy już tutaj, celuje do Alaski, ona akurat bokiem płynie. No teraz przydzwoń jej i odpłać tutaj tymi pociskami. Poszła salwa i jest trafiony, to jest dobity ten okręt, ale słuchajcie, nie liczy się to. Kto zatopił, ważne, że nieprzyjaciel traci tutaj bardzo dużo okrętów. I myślę, że drużyna wygra tą bitwę, drużyna zielonych. Od kapitana Jarka oczywiście pozdrawiam cały klan Bimber.